Hejka, z tej strony Klaudia Kupiec i witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. I znowu zaczynam go w aucie, ale to dlatego, że jestem w galerii handlowej. Przyjechałam właśnie, znowu mi się udało zaparkować za pierwszym razem w parkingu podziemnym, więc już przestaje to być dla mnie takie, wiecie, stresujące. Ale do brzegu idę szukać perełek na wyprzedażach. Ostatnio nawet udało mi się znaleźć kilka fajnych rzeczy, więc mam nadzieję, że tym razem będzie tak samo. Wydaje w ogóle mi się, że to już są końcówki wyprzedaży, ale nie jestem pewna, bo mamy koniec lipca i w sumie nie wiem, do kiedy one dokładnie trwają, ale tak obstawiam, że są to już resztki, więc liczę na fajne łupy i też super ceny, ale jednocześnie chcę podejść do tego tak, wiecie, rozsądnie, bo ostatni film na moim kanale to była wyprzedaż szafy i ją opróżniałam i dalej będę wystawiać różne rzeczy na sprzedaż, więc też nie chcę się na nowo zawalać. Chcę kupić rzeczy, jakich naprawdę potrzebuję i też oczywiście pokażę Wam wszystkie numery referencyjne rzeczy, które gdzieś tam mi wpadły w oko, które mierzę, więc mam nadzieję, że spędzicie fajnie ze mną czas, a zaczniemy sobie chyba od H and M.
No i chyba miałam rację, bo jest już serio mega mały wybór. Tutaj są wszystkie topy na przykład. Fajny byłby ten set, ale niestety nie ma mojego rozmiaru. Mega ładne. Tutaj są ich numery i te spodenki też są w promocji za dwadzieścia jeden. Kilka rzeczy już wybrałam. Tutaj są na razie same spódnice i bluzki, ale sprawdźmy sukienki.
Kurde, byłam pewna, że jak wybiorę taką mało obleganą galerię, to będzie większy wybór, ale chyba rzeczywiście już są resztki, albo po prostu mnóstwo osób pomyślało, tak jak ja, że przyjdzie tutaj na zakupy, bo jest też sporo ludzi, szczególnie na wyprzedażach.
Ale coś udało mi się znaleźć, więc mierzymy. No trochę nuda i pewnie byście nie powiedzieli, że to letnia kolekcja, no ale nic innego nie było fajnego. Na początek mam taki top, niby basic, ale ma bardzo ładne plecy. I w sumie potrzebowałam czegoś ciemnego, takiego trochę bardziej eleganckiego, ale można też do spodni i nawet mi się podoba. Aha, i ten top jest z takiej fajnej dzianiny. A co do spódnicy, to w sumie myślałam, że będzie inaczej wyglądać, ale jest ciekawa. Jest w sumie taka wakacyjna, widzę ją w letnich stylówkach.
Kurde, teraz widzę na nagraniu, że ona trochę prześwituje. Jest trochę jak ręcznik albo taka, takie prześcieradło frote.
Oczywiście wrzucam Wam też numery referencyjne, żebyście sobie mogli sprawdzić chociażby online. A tak wygląda kolejna stylówka i podoba mi się, bo mega lubię takie jeansowe spódnice, a w takim kolorze jeszcze nie mam. No podoba mi się ta spódnica i lubię te, ten krój, ale zastanawiam się, czy ja po prostu potrzebuję trzeciej takiej samej spódnicy, w sensie W tym kolorze jeszcze nie mam. Do tego taki top, w sumie taki wakacyjny i super jest to, że on jest haftowany. Bardzo mi się podoba krój tej bluzki, bo to jest rozmiar S, a jak widzicie jest mega szeroka i super mi się to podoba. Dobra, bo tutaj poszła fama, on jednak nie jest z wyprzedaży, tylko po prostu znalazłam go na dziale z wyprzedażami, ktoś go sobie odwiesił, ale i tak jest spoko. Zostałam w tym t-shircie, bo chciałam sobie jeszcze zmierzyć takie spodnie i w sumie nie wiem, co o nich sądzić, bo mam wrażenie, że one powinny być albo dużo dłuższe, albo po prostu dużo krótsze. W tym kroju powinny według mnie być krótsze. Co w ogóle sądzicie o takim kroju? Bo ja w sumie nie mam żadnych takich spodni w swojej szafie i się zastanawiam, czy w ogóle potrzebuję. I teraz sobie zmierzę te sukienki. To są, to jest ten sam model, tylko w różnych kolorach i wydają się mega wygodne, więc mam nadzieję, że będą spoko leżeć. Ona jest totalnie basic, prosta. Chyba spodziewałam się czegoś innego. Trochę vibe takiej koszuli nocnej. A no i ten kolor to chyba też nie jest mój wybór. Tej czarnej już nie mierzę, bo nie jest ona warta naszego czasu, ale łapcie kod, gdyby wpadła wam w oko. Idziemy dalej, bo tutaj no wychodzę z niczym. Chyba tam będą wyprzedaże. Dobra, w Zarze jest dużo większy wybór, ale też jest dużo, dużo większy syf i naprawdę ludzie to są tacy syfiarze, że masakra. Nie róbcie tak, po co utrudniać tym ludziom pracę? I tak mają przewalone w tym sezonie. To coś wygrywa konkurs na najdziwniejszą rzecz. Tę sukienkę pokazywałam w jednym filmie i zobaczcie, jaka teraz jest tania. Tę panterkową też wam pokazywałam i też jest w promce. Jestem pewna, że będę miała zakwasy jutro na sto procent. Postanowiłam się poprawić i tym razem wybrałam więcej koloru. Sukienka zapowiadała się dobrze, ale jest za duża. Tutaj jakoś tak odstaje. No, nie podoba mi się, chociaż ten kolor jest mega ładny i uroczy. Na plus na pewno to, że jest sto procent wiskoza i ten materiał wydaje się porządny. Ale te spodnie to mi się podobają. Powiem wam, że właśnie czegoś takiego dokładnie szukałam. Są bardzo szerokie, ale tutaj mają zakładki, fajnie się układają. No jestem na tak, są lniane za osiem dyszek. Do tego mam jeszcze taki top. I w sumie też jest bardzo ładny. Wezmę go sobie, bo myślę, że też super będzie wyglądać do jeansów. Musiałam przymierzyć tę spódnicę, bo to ostatnio bardzo modny krój i chciałam sprawdzić, jak ja się w tym czuję. No i nie. No jakoś not my vibe. Ale powiem wam, że ta sukienka jest bardzo ładna i zobaczcie, jaką ma fajną długość. Dobra, jednak odstaje, więc widać, że tak nie fituje do mnie. Mam od razu na sobie też te buty z wyprzedaży. One w ogóle nie mają metki, ale zobaczyłam na stronie, że kosztują tylko trzy dyszki, więc na pewno je wezmę, bo są ciekawe. Z kolei ta sukienka ma tak długie ramionczka, że ja nie wiem, na kogo to jest szyte i w sumie Hmm, chyba znowu nie mój vibe, ale też Wam wrzucam numer referencyjny. Hmm, może nie jest taka zła, chyba tylko print bym zmieniła, bo krój ogólnie wydaje się fajny. Przymierzyłam też te buty, no i do tej stylowej to w ogóle nie pasuje, ale powiem Wam, że podobają mi się. I fajne są te paski, bo one trzymają super stopę, chociaż pięta jest odsłonięta. Chciałam jeszcze zmierzyć tę sukienkę, ale się okazało, że jest uszkodzona, więc już jej nie mierzę, bo zajęłoby mi pół godziny wiązanie tego gorsetu z tyłu, a wiem, że jej nie wezmę, więc nie ma sensu, ale wydaje się bardzo spoko. Ale łapcie numer. Jeszcze wskoczyłam na męski dział i coś tam Daidziemu kupiłam.
Okej, zakupy zrobione i w Zarze wydałam trzysta sześćdziesiąt złotych, ale tutaj wzięłam jeszcze... Co ja tu wzięłam? Dwie rzeczy Daidziemu za około stówkę. Kupiłam sobie też bagietę w Nero, bo już normalnie tak się zmęczyłam <laughs> tymi zakupami. To jest cardio, przysięgam. Ja jutro będę miała zakwasy i może dobrze, bo w tym tygodniu nie byłam na treningu, więc chociaż tyle będę miała. I co, wracam już do domu. No, H and M mnie trochę zawiódł. Nie wiem, może ten w Galerii Młociny jest jakiś lewy, ale w Zarze był naprawdę super duży wybór i no, jestem usatysfakcjonowana. Kupiłam sobie spodnie, na jakich mi zależało, dwie pary butów, za jakimi też się rozglądałam. No może te kremowe to takie, nie myślałam o nich, ale finalnie się skusiłam. I ten top też super, więc jestem usatysfakcjonowana. Dobra, myślę, że tym akcentem już zakończę ten film, bo dzisiaj też jakoś nic ciekawego się nie dzieje. Mam teraz bardzo crazy czas i czuję się już tak wypruta, że mam ochotę się położyć i nie robić nic. Ale jeszcze nie dziś, jutro może sobie będę mogła na to pozwolić. W każdym razie dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Mam nadzieję, że spędziliście fajnie ze mną czas. Może akurat też znaleźliście jakieś inspiracje, jakie rzeczy Wam się spodobały. I oczywiście dajcie znać, jakie perełki Wam się udało znaleźć na wyprzedażach. Jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki.